Cześć widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na drugim kanale, bo niestety tamten postanowił usunąć mi wszystkie filmy. Jesteśmy na naszym spocie, widzowie, który budujemy już dobrych, dobrych paru, paru lat. W zimę niestety nie budowaliśmy, bo no nie było jak, ziemia zmarznięta i tak dalej. Zaczynamy budować nową trasę. Tutaj jest hopa. Lądowało się będzie na ściance i stamtąd będziemy się wklejać do lądowania z głównej hopy. Jest to step down, który ma 4 metry długości i jakoś 2 metry w górę się leci. Z czasem pokażemy Wam więcej hop. Myślę, że dzisiaj będziemy latać jeszcze traski. Jeszcze mamy też traskę. Będziemy robić traskę z samymi gapami. Pierwszy gap, który wybudowaliśmy przed zimą, zdążyliśmy wybudować, ma 8,5 metra przelotu. Będziemy celować w coraz większe to przeloty tych gapów. Myślę, że z 6-7 gapów na tej trasie będzie, ale to musimy poczekać jeszcze na kolegę, który ma to w głowie pozapisywane i wie, jak chce to zrobić. My zajmujemy się dzisiaj budową jednej trasy. Będziecie mieli wszystko na tym materiale. Zobaczymy też, ile odcinek wyjdzie, bo nie jestem w stanie powiedzieć, ile odcinek wyjdzie z budowy trasy. Na trasie jak na razie będą dwie hopy. Później zobaczcie się jeszcze, czy damy radę coś jeszcze upchnąć gdzieś po środku. Yo, zapraszam do oglądania.
Wy kurwa tak tym kilofem robicie.
Pokaż się, górnik!
Nie, bo to, no.
Ej, jak ty tym
<laughs> Górnika mamy. Jest Maciuś
Jak ty ten tak robisz, to kurwa się psuje właśnie. Siema.
O, kurwa.
i Filip.
Kurcz mam. Kurwa.
Widzowie, nagrywam z telefonu. Maciek testuje hopę. A jednak nie. Na flata poleciał. Czyli jeszcze musimy troszeczkę usypać. Parę wiadereczek. I już będzie dobrze, co? Jeszcze parę wiaderek i będzie dobrze. No. To widzimy się za chwilę, jak będziemy nasypywać. Jo. Widzowie, tu już chłopaki od nas spadają. Pożegnałem się przed chwilą. Ta hopa została skończona, jeszcze trochę wybicie muszę poprawić. Ale zająłem się budową tutaj hopki. Lądowanie jest 4 metry dalej.
A ja się opierdolę.
A Maciek się opieprza jak zwykle. Cały czas ja buduję. Tak to się prezentuje. Wyrównać to chcę wszystko z kamieni. Dopiero połowa jest. Stąd wykopuję, tu będzie step up.
I tyle. No i tu lądowanie. I tu jest jeszcze taka ładna hopka. 4 albo 3 metry przelotu i 2 metry w górę się leci. Tu się uczyłem beko, ale niestety rozwaliłem sobie bark. Może pokażę całą. Chwila. Niestety rozwaliłem sobie bark. Tak się to prezentuje. I mało teraz latam. Nagrywam tylko, jak budujemy. Yo. Widzowie, złapaliśmy już kąt. Mieliśmy małą przerwę. Tu jest na płasko. Teraz lecimy w górę, żeby te 4 metry tam przelecieć na lądowanie. Maciuś odgarnia, w końcu się wziął za robotę gość. <laughs> W końcu. No i tak to wygląda. Traska, na razie dwie hopki. Później będzie więcej. Będę pokazywał wam dalsze działania z tym. Yo. Widzowie, patrzcie, co odwalił. Wyrąbał się. <laughs> Siodełko mu walnęło. A dokładnie, o, oddalę. Tutaj to z tej hopy spadł. Jeszcze mówi pojeździ. Z tamtej hopy wybił się. Poleciał tu. Tutaj spadł, bo zaczął hamować, wystraszył się. Nie dość, że połamał wiaderko, to jeszcze połamał siodełko. <laughs> Dobra widzowie, tu jest mój POW. Rowerek przygotowany, ja jestem przygotowany. Lecimy hopę, którą przed chwilą wybudowaliśmy. Skończyliśmy tak naprawdę budowę. Jedzie też ze mną Filip. Jedziesz przede mną czy za mną?
Przed tobą pojadę.
Przede mną pojedzie, spoko. No i lecimy sobie teraz hopkę. Teścik ja robię, Filip już nie wiem, trzeci, czwarty raz będzie leciał jakoś, tak? No i widzimy się, jak będę się rozpędzał. Yo! Lecimy. O Boże! <laughs> Jeszcze trzeba kąt bardziej wziąć. Kąt i liście bardziej odgrabić, bo mnie strasznie hamowało.
Yo.
Grabarz.
Grabarz.
Ten co kurwa groby kopie.
No. I co tam jeszcze?
Nie wiem.
Rzucałem kamieniami, to nie wiem, co to może być.
Rzucałeś kamieniami?
Rzutnik. Rzutnik kamieni.
Kamieni. Kurwa. Leciana hopa, leciana powiedziałem. Chłopie, do pasa mi. I teraz ten. Tam i tam. Arek, jaka przepowiednia na ten lot?
Ląduje w tylnym tu.
No dobra. Tam polecisz psem.
Nie tam, tam.
Dobra. Jest misja, jest misja. Ja pod hopą, oni nie wierzą, jak się któryś to... A wiem, wiem, a jadą? To mów, kiedy jadą. Lecą? O kur... Jadą? Jeszcze nikt tego nie leciał. To się... Filip tylko.
Lecimy, widzowie, sobie traskę na wyluźnienie, bo ja buduję już od 5 godzin, oni się odpierdzielają. Niektórzy od nas pojechali. No i w sumie tyle chciałem powiedzieć. Szybciej się nie dało?
Nagrałeś mnie? Widziałeś? Co się odjebało?
Szybciej się nie dało?
A co, szybko było?
Ja z bandy wyleciałem.
Co?
Prawie.
Ale już teraz powiem, <laughs> bo było ostro. Jechałem, leciałem tą hopkę tą przed treningów, w sensie przed główną.
No.
To się wiesz, za bardzo pociągnąłem do siebie i na kole przejechałem trochę.
Widziałem, chyba to nawet nagrałem.
No. Teraz było szybko, ale nie taktycznie. Trochę wolniej.
Widzowie, to by było już na tyle z tego dnia. Siedziałem tu 10 godzin, jestem wyczerpany. Wiem, że to jest sklejka tak naprawdę z całego dnia. Nie wiem, czy za fajnie się to będzie oglądało, ale zobaczę, jak będę montował. Do bandy tutaj nasypałem kamieni właśnie stamtąd. Na tą jakby na tą treningówkę. Ja się zbieram powoli. Tutaj się to tak prezentuje od tej strony. Banda. Tu kolejna banda.
I na treningóweczkę. Tu jest takie tak naprawdę nasz główne hopy są, gdzie wszystkie trasy się będą zakańczały. Tam daleko są jeszcze trasy. Nie wiem, czy widać na kamerze, ale tam. Chwila. Tak, tam jest gap, który ma 8,5 metra. Też jest do poprawy. Będę go musiał poprawić z chłopakami, jak być może ktoś jutro do mnie przyjedzie, ale to myślę, że w osobnym odcinku już będziecie mieli. Miejscówka się powoli rozwija. Fajna ekipa się już tutaj zbiera powoli na tej miejscówce. Ludzie z różnych wsi do nas przyjeżdżają. No dzisiaj budowałem z Maćkiem, Filipem, jeszcze jakiś gość był od nich. Trochę mi pomogli, ale nie powiem, że sam zrobiłem więcej niż oni w trójkę, bo oni się cały czas opierdzielali. I z tego miejsca, z tego pięknego tutaj widoczku dookoła, widzowie, chciałbym wam powiedzieć, żebyście zasubskrybowali kanał, jeżeli filmy chcecie mieć na bieżąco. I tak samo zostawiajcie łapki pod filmami, żebym wiedział, czy taki materiał wam się podoba z budowania i tak dalej. No i co mogę wam powiedzieć? Zapraszam do kolejnego odcinka w piąteczek. Yo!